Świat przyszedłeś zdrowy, rytm serca matki znasz. Ojca widziałeś często, ojciec o ciebie dbał. To jest to właśnie, chłopcze, znak, to znak, że szczęście masz. Dookoła świat się kręci, na twarzy uśmiech masz. W łóżeczku leżysz sobie i na grzechotkach grasz, to znaczy, to jest to właśnie, chłopcze, znak, to znak, że szczęście masz. W przedszkolu z dziećmi już biegasz i na werbelku grasz. Masaże robić muszą, by piękny był twój świat. To jest to właśnie, chłopcze, znak, to znak, że szczęście masz.
Witam Państwa ponownie na kolejnym odcinku spotkania z Waldemarem Podrażką.
Witam serdecznie.
Skończy... Skończyliśmy na tym, że spotkałeś bardzo ważną osobę, e, która e, poznała się na Twoim talencie, na Twoim głosie.
To znaczy ona, y, ona mi potem powiedziała, bo zadałem jej pytanie, dlaczego ja? Przecież tyle ludzi jest na scenie. Y, Radar to nie jest trzyosobowa grupa, tam występowało trzydzieści osób, tam były cztery samochody ciężarowe jechały na y, pełne sprzętu i, i, i ubrań na, na występy, prawda? Ale mówię, przecież tyle ludzi jest. Tyle, tyle śpiewając, tam jest Pręgowski, pierwszy tenor Warszawy. No to ja go rozumiem, ale dlaczego ja? Albo proszę pana, pan ma taki tembr głosu, który nie powtórzył się od wielu, wielu dziesiątków lat i miał go Del Monaco.
Powiedzmy, kto to był Mario Del Monaco.
A ja mówię, a kto to był? Ja też nie wiedziałem. No, to był tenor bohaterski. To był pieśniarz. To był, to był niedościgniony układ tembru głosu. I co, ja mam taki? No tak. No dobra, no to, no to, to dobrze, to już teraz wiem. No i będziemy przychodzić. Jak będę zjeżdżał z trasy, no to melduję i, i, i ćwiczymy.
A ona mi jeszcze mówi tak, wie pan, to nie jest tak, że pan będzie od razu śpiewał, bo to, bo to, trzeba, to trzeba dużo poświęcić czasu. A pan ma samorodny głos, w pewnym momencie ustawiony już na, na śpiewanie muzyki, śpiew, no poważne śpiewanie, prawda? Teatralne, typu Teatr Wielki Muzyczny, czy inne tamte. I będzie pan przygotowany do chóru. Najpierw w chórze będzie pan śpiewał, ale proszę pana, i tak pan będzie solistą. Ja tego nie rozumiałem, bo to dwadzieścia parę.
Ile miałeś wtedy lat? No to coś takiego dla takiego młodego chłopaka to jest w ogóle nie, nie można sobie wyobrazić.
No ale to ja rozumiem, wiesz, gdybym miał teraz te lata, to ja bym zrozumiał, co ona, co, że, że to jest, że ja mam, złapałem szczęście za nogi. Ale ja miałem dwadzieścia parę lat. Dla mnie było szczęście, jak się grało dla młodzieży, jak się zarabiało szmal, przepraszam, pieniążki, jak stać było mnie na wszystko, to, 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 to jest życie młodzieżowego człowieka, młodego. Tak młodzi powinni żyć, miś tak myślałem, ale gdybym miał rozum obecny, to bym, myślę, że bym zrezygnował z radaru i, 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 i intensywnie się uczył. Za to musiałem płacić, to nie było za darmo. Ona powiedziała, nie, ale nie myśl sobie, że, że to jest za darmo. I pierwsza lekcja, nie zapomnę pierwszej lekcji. Bada mój, ile mam oktaw, co i jak. No i <clears throat> brakuje mi dwóch dźwięków. Zaskrzeczałem je po prostu i mówię, no i co? I, no przecież to nie jest śpiew, żeby mieć pełną skalę tenora bohaterskiego. Ona mówi, ale masz te struny. To wypracujemy, wypracujemy, nie bój się. Spokojnie. Dlatego będziesz powoli śpiewał, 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 będziemy się uczyć w chórze, a potem spokojnie. Niewiele jest utworów na, na tych, żeby w najwyższych registrach przy tenorze bohaterskim to wykorzystywać. Ja tego nie rozumiałem, dla mnie były zupełnie inne, inne wartości, wartości, gdzie wchodzę na, na, na scenę w Sochaczewie, na przykład.
Big Beat przede wszystkim.
No Big Beat, ale teraz już Big Beat minął, jeżeli wrócimy jeszcze do tego Big Beatu trochę, ale wchodzę na scenę w Sochaczewie, pełna sala, tu w, w układzie klubu oficerskiego, poznają mnie, fajnie, śpiew, śpiewamy bis na sali, mnóstwo ludzi. To takie, takie było moje patrzenie już na to wszystko. Z tych wszystkich y, uchodźców, nazywając teraz, no, używając tego popularnego, popularnego słowa z zespołu Rock Band, to moi drodzy, ja najwięcej zarobiłem. Ja chciałbym mieć pieniądze teraz te, jakie ja zarabiałem w radarze, prawda? Będąc teraz właścicielem firmy. Chciałbym takie pieniądze zarabiać.
No właśnie, ja chwilę chciałbym zapytać o tą, o tą inną twoją działalność, bo oprócz tego, że śpiewasz, grasz wciąż, to jeszcze masz też swoją działalność, prawda?
Tak. Tak.
I, i, i czym ty się zajmujesz?
Ja jestem elektronikiem z wykształcenia. No, zajmuję się, mam Centrum Zabezpieczania Mienia, to dawna nazwa, teraz się nazywa cezim. My robimy analizy zabezpieczania obiektów od mechanicznego po elektroniczny, prawda? I Building Management System to jest coś takiego jak inteligentne budynki się na to mówi. No, pracujemy, projektujemy, ja projektuję, pracuję. Jesteśmy już trzydzieści lat na rynku.
Cały czas jesteś czynny, nie tylko muzycznie.
Tak. Znaczy nie, ja już jestem, moi drodzy, na emeryturze, ja tylko tak młodo się ubieram. No nie, ale już młodo wyglądam, bo się ładnie ubieram, po młodzieżowemu.
Młodo wyglądasz. Tak jest, tak jest.
Ale mam swoje lata.
Waldek, a jeszcze powiedz mi o twoim, o twojej przygodzie z, z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi, bo też tam byłeś i też tam grałeś.
Byłem tam. Byłem tam. Tam opowiem wam jeszcze jedną sytuację. Wiecie, muzykę, znaczy ja zupełnie inaczej patrzę na świat. Ja mam takie spojrzenie, żeroms, żeromskie spojrzenie. Żeromskie jak opisywał z takimi detalami, że to był fotograficzny opis. Ja obserwowałem, ja, lub, ja mam to, nie wiem, ja potrafię patrzeć na sytuację i być w innym świecie, prawda? Ale widzę wszystko. No, no i to, i, i takie sytuacje, to mi pomagało, w, na przykład jak byłem w Stanach Zjednoczonych, wracając do, do tych przygód, tam miałem przygodę z możliwością grania z zespołem Extra Ball. Ale to nie ten zespół, który... Oni nie grali swoich utworów, oni grali do kotleta, prawda? To tam się gra, tam jeżeli ktoś wam mówi, że tam ma koncerty, to zastanówcie się dobrze, czy on ma rzeczywiście te koncerty. Jeżeli ma, może ma po klubach polonijnych, ale poza Polonię się nie wyjdzie tam. Tam na Piątej Avenue, ja idąc Piątą Avenue, słyszałem perkusistę. Podchodziliśmy do niego, coraz bardziej go słyszę i słuchajcie, jest jedyny werber i cznel, resztę to są plastikowe pudła po farbach, po olejach. Stopa jeszcze była, ale już ten główny bęben nie był bębnem, tym głównym, co jest od perkusji, tylko plastikowym opakowaniem czegoś tam. Jak ten chłopak zaczął grać, To był yy, ciemnoskóry człowiek, prawda? Miał, on miał przewagę nad tym wszystkim, bo on ma, oni mają w sobie to, te rytmy w, w genach. Jak on zaczął grać, ciężko jest zarobić parę groszy, ale ja wyjąłem pięćdziesiąt dolarów i mu dałem. To jest niemożliwe.
Ty w Ameryce dałeś mu pięćdziesiąt dolarów?
Tak.
Nie.
A on jak zobaczył to, a tam jest dolar, typ dolar, no, ale to nie, to jest szacunek dla człowieka, który ten, drugą sytuację, w tunelu idziemy. Chłopcy grają, to już tam kilka osób, na akordeonie gra człowiek. Nie był Polakiem, a ja mówię, złapię go. Złapię go. Tak, dla, dla fanów, no nie? I mówię, ty słuchaj, dam ci pięćdziesiąt dolarów. To była dniówka wtedy, moja. Dam ci pięćdziesiąt dolarów, no nie? Jak mi zagrasz Oberka Łowickiego. On nie rozumiał, co to... Ja mu wytłumaczyłem. Nie? No musiałem zapłacić.
<laughs> Zagrał.
Zagrał. Charakter wy, zagrał, wydał charakter. Ja nie wiem, czy to był oberek do końca, ale charakter muzyki, jaką stworzył, był oberek, rytm i to wszystko, co obowiązuje w układach łowickich.
No i pięćdziesiąt dolarów mniej.
No, ale ja nie żałowałem tego. Ja nigdy, jak widzę muzyków, to ja nie, ja zawsze płyty kupuję od muzyków, nie jedną, kilka, prawda, bo mówię to jeszcze dla rodziny, bo ja wiem, jaka to jest ciężka, ciężka praca. To jest... Może na tysiąc jeden się wybije. Jak się skrzyżują dwa żywioły, życie i szczęście. Inaczej jesteś muzykiem, dobrym muzykiem, uważanym, poważanym muzykiem. No ale gwiazd jest mało.
Ale powiedz, jak byś ocenił swoje życie?
Ciekawe, jeszcze, jeszcze przede mną, mimo, nie będę mówił ile mam, bo to jest ciekawe życie. Ja, się, ja, ja do tej pory sobie lubię śpiewać i to fajnie jest pośpiewać.
Mnóstwo wspomnień.
Mnóstwo wspomnień, mnóstwo wspomnień. To jest, to, to, to tego się nie da opisać. Tego się przeżyłem fajnie. Ja jeszcze będę żył, nie, nie, nie to, że przeżyłem jeszcze.
Zapewniam cię, że za trzydzieści lat zapraszam cię też na rozmowę.
Wiesz, powiem ci taką moją odpowiedź. Mi na życiu nie zależy, wiesz? Ja mogę żyć i sto lat. <laughs> Także wiesz, ja jestem gotowy na to.
Powiedz, Waldek, o czym ty jeszcze marzysz? Co byś chciał osiągnąć?
O czym marzę? No to, co, o czym marzyłem, mam. Rodzinę mam fajną, żonę mam fajną, dzieci fajne, prawda? To tak z tych marzeń.
No, marzę, żeby moja córka obecnie jest, a też to jest anegdotka, z, opowiem z życia anegdotę. Moja córka była w szkole teatralnej, oddział w, w Białymstoku, warszawskiej szkole teatralnej, tam się dostała. No i po roku czasu, a to było szczęście. No i szczęśliwi byliśmy, ona też. Przychodzi i mówi, mam dwa, dwa, dwie sytuacje, to mogę wam powiedzieć dwie. Dobrą i złą. Którą chcecie pierwszą? Mówimy, no dobra, dawaj tą złą. No nie? A ona mówi, wiecie co, zrezygnuję ze szkoły teatralnej. Ja dostałem białe gorączki, ale muszę, no przecież nie będę przed dzieckiem, to bycie. Białe gorączki, mówię, co, czy, kobieto, czy ty wiesz, co ty robisz? Na jedno miejsce było po tysiąc ludzi. pięćset, tysiąc i mnóstwo ludzi na jedno miejsce, żeby stworzyć klasę dwudziestoosobową, tysiące ludzi zdawało do tych szkół. Zobacz, gdzie oni są, a, a ty już byłaś i co? Ale mam jeszcze drugą wiadomość. No jaką? To będzie dobra? Nie wiem, czy dobra, ale chyba może się wam podoba. Zdałem do Art School Theater in Sitges near Barcelona. To jest obok Barcelony. Do szkoły teatralnej w Sitges, to jest oddział szkoły londyńskiej teatralnej, głównej, prawda? W Portugalii, w tym w Hiszpanii, w miejscowości Sitges. Ja mówię, a jak tam zdałaś? Przecież, o co? No, to zdałam. Jedyna, jedyna z Polski się dostała.
Pięknie, to gratulacje.
No, dziękuję. No, jej trzeba pogratulować, ale ja mówię, dobra, dziękuję, przekażę.
No ale to przez ciebie gratuluję.
No i dziewczyna, no to to mówisz marzenia. No moim marzeniem jest, żeby wykorzystała, bo, bo charakter dążenia do celu ma mój. Nawet tembr głosu w zabawach, jak była mała, jeśli próbowaliśmy bawić się śpiewem, nie ma kobiecego głosu, znaczy ma kobiecy, tylko ma charakterystyczny.
I no, żeby, żeby skończyła, jest teraz na trzecim roku.
No a twoje marzenie, mi chodzi o twoje marzenie.
Moje marzenia? No to moim marzeniem jest, żeby moja córka skończyła szkołę i, i, i gdzieś to szczęście z życiem jej się przecięło.
Mhm.
Ona ma jeszcze takie marzenia, że no, ma tą buławę z sobą nosi, no nie? Bo każdy młody człowiek buławę nosi. No i to moim marzeniem jest, żeby się szczęście z życiem skrzyżowało i wtedy jest ten moment, że wyszła na dalej. Nie każdemu, jest mnóstwo aktorów, mnóstwo y, piosenkarzy, no nie wychodzą. No. Szarość życia, sytuacja, brak tego skrzyżowania zmusza ich do, do powrotu do rzeczywistości.
Tak.
To jest, no to, to jest moje marzenie. To jest takie moje marzenie. No jak, co ja mam, życie przeżyłem, mam, żo- mam żonę, mam e, fajną rodzinę, e, żona się ze mną nie kłóci. Ja mam metodę, nie zaprzeczam. No i czekam, aż sobie sama zaprzeczy. Raczej robimy to na zasadzie uśmiechu, prawda? No i co mi więcej trzeba? Jestem już na, praktycznie na emeryturze. No może tym drugim marzeniem to jest, żeby syn już całkiem przejął firmę. Bardzo dobrze. Zrobił rewolucję w firmie. Ja, ja zarządzałem w firmie tak jak się zawsze... Bo my nie mieliśmy tych zasad. Oni teraz to mają na, na wszystkich mediach te zasady. Ja umiałem zarządzać w chaosie. I wszystko wychodziło. A on nie. On ma wszystko poukładane jak w zegarku. No jest absolwentem Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie i, no i zaczyna sobie da, dawać radę. Muszę <laughs> powiedzieć, że idzie do przodu. Firma, firma, wszyscy wiedzą, co mają robić. Mają oznaczenia, checklistę. Każdy wie, jest porządek. Ja nie, ja byłem, ja wiedziałem, zresztą ja to osobiście pracowałem. On, on pracuje zarządzając tą firmą. Ma cały czas pracę. No i myślę, żeby, żeby dalej poprowadził, no i żeby była szczęśliwy, no.
Jakby powiedział przedstawiciel zespołu, z którym grałeś niegdyś Kameleon, dziś Kombi, każde pokolenie ma własny czas.
Tak jest.
I to jest chyba najlepsza puenta naszej rozmowy.
A to już koniec. Może, może jeszcze nie.
No, będziemy powoli.
Może jeszcze nie. Ja mogę jeszcze długo mówić.
Powoli musimy zmierzać do końca, bo taśma się kończy.
Ach, powoli. Taśma się kończy. Życie, życie różne pisze scenariusze, mi napisało fajne.
I napisałem fajnie.
To bardzo, bardzo się cieszę i gratuluję.
Ja również. No ale też chciałbym ci pogratulować.
Waldek...
Też wiem, że jesteś y, muzykiem czynnym.
No tak, jeszcze.
Jest, też, też tworzysz. No ja jestem tego przykładem, bo pisałeś dla mnie teksty. Dziękuję za płytę.
Mam nadzieję, że się spodoba.
No, mam płytę Cieśniewskiej, dobrze mówię?
Tak, Joanny.
No, Cieśniewskiej. Też dostałem.
Też będzie gościem naszej T V, tak, tak.
Też? No proszę ją pozdrowić ode mnie.
Oczywiście.
Także no, cieszę się, że mogłem porozmawiać. Przepraszam wszystkich, których nie wymieniłem, a mo powinienem wymienić wiele nazwisk. Ale też jeszcze raz zapraszam do tej książki. Tutaj jest część historii i bardzo dobry pomysł mieli, żeby zaznaczyć, bo to życie, które było jeszcze, który, w którym jeszcze nie było mediów, nie było zarchiwizowane.
To jest z inspiracji Janusza Szostaka, niestety świętej pamięci.
No bardzo, bardzo niestety szkoda, ale miał, on miał szalone, fajne pomysły.
Tak, tak.
Zresztą na, na jego, na jednej z imprez też zaśpiewałem Bułata Okudżawę z Leszkiem Lewickim.
No proszę.
No, także
Proszę. Waldek, dziękuję serdecznie. Piękna, piękne spotkanie, bardzo, bardzo pouczające, wiele ciekawych rzeczy, myślę, jak się dowiedzieliśmy wszyscy.
dziękuję ci pięknie.
Państwu też bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że i Państwo dowiedzieli się wielu ciekawych rzeczy. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, oczywiście do polubiania, chyba tak to się mówi po angielsku, <laughs> prawda? No i do oglądania następnych naszych spotkań. Do zobaczenia.